Ty, ty, ej, dookoła kurwy, które chcą wyglądać tak jak Dane. Ej, a noszą ciuchy chain, to nie Markuj, nie Philipp Plein. Ej, przygodę rzucić cień, wczoraj już chciałem wody mniej. Ej, ale do kufli lej, urodził się we Gucci Pain. Łysy, chudy szczur, nie biegały kurwy za nim. Nie mów nic do psów, wolał stać z urwisami. Uwikłani, nowy track ze wspólnikami. Chciałem się z nią znać, miała pakt z ulicami.
Raz, dwa. Zranione młode serce w mieście, wiem, że z nią nie będę. Plany to zjebać kołę, wiecznie jebać konsekwencje. Lekcje na ławce po lufach, znalazłem swoje miejsce. I wszystko spływa po mnie tak jak pot po M C. Mokre ręce, gdy wymówek już znaleźć nie mogę więcej. Nauczyciele patrzą się na mnie jak kto ty jesteś. Jak masz zaufać innym, jak wszędzie są projekcje. A blok jest zawsze czynny, choć często kończą wcześnie. Lot jest piękny,
Ty latasz koło kraka, to się zapętlił, jak wylądować na czas. Lot jest piękny, ty latasz koło kra, kra. Czas się zapętlił, jak wylądować na czas.
Czas się zapętlił, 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 zapętlił.